Włącz i zostań z nami.
Wydaje się, że w ujęciu soborowym, czy w czasie po soborze jest taki akcent, że przewodnikiem w modlitwie może być każdy, kto osiągnął jakiś etap <clears throat> na drodze modlitwy, kto uszedł jakąś drogę za Chrystusem. Przewodnik na drodze modlitwy jest też wyrazem wspólnoty. W ten sposób moja modlitwa, podzielona z kimś, zweryfikowana z kimś, staje się wydarzeniem wspólnotowym, wydarzeniem kościelnym. A jednocześnie ten, kto mi przewodzi w modlitwie, jest takim moim superwizorem. Jest probierzem, sprawdza, czy moja modlitwa nie jest modlitwą błędną, czy nie schodzę na bezdroża, czy nie wchodzę w sytuacje ryzykowne. Za tę prezentację trzech ważnych życiorysów w historii Kościoła, trzech przykładów modlitwy, trzech przykładów ludzi modlitwy bardzo serdecznie dziękujemy. Teraz, myślę, jest czas na dyskusję, na zadanie pytań, przede wszystkim osobom obecnym. Jak się ma propozycja całej konferencji czy medytacji imienia Jezus w niektórych szkołach jezuickich?
Medytacja, w której człowiek powtarza imię Jezus, to pewnie włączenie się w tradycję monastyczną mnichów egipskich, wschodnich, później także zachodnioeuropejskich, gdzie początkową formą tej medytacji było przyzywanie imienia Jezus, ale w postaci prośby. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, ulituj się nade mną. Więc forma powtarzającego się dialogu. Panie Jezu, proszę Cię o coś, ulituj się nade mną. Myślę, że można ograniczyć czy redukować taką medytację również do powtarzania imienia Jezus. Nawet były takie już w V wieku. Diadoch z Fotyki tak postępował. Można takie metody stosować, ale pod jednym warunkiem, że jest to połączone z katechezą o Jezusie. Bo zobaczmy, że imię osoby to coś zupełnie innego niż mantra. Tak, imię wywołuje z pamięci osobę i skojarzenia z tą osobą. No, można tutaj sobie przez analogię tak wyobrazić młodzieńca, który pisze na skale Basia, tak, i rysuje tam serce przeszyte strzałą. Widzimy, że to celem tej akcji graficznej no nie jest wyrycie 5 liter, celem jest przywołanie osoby. Tak, dla niego ta Basia jest osobą umiłowaną. Jest tą, która porwała jego serce. O, i on w ten sposób jakoś adoruje jej imię. To tak przez analogię.
Kontemplacja czy medytacja imienia Jezus ma chrześcijańską wartość pod warunkiem, że jest jakaś uprzednia katecheza i jakieś uprzednie umiłowanie Jezusa. Wtedy wywołuje się imię umiłowanego. I jak widać, jest to bardzo poważna różnica w stosunku do mantry, która, jak słyszeliśmy nawet dzisiaj w tych gronach medytacji chrześcijańskiej, bywa proponowana właśnie jako brzmienie, którego celem jest uwolnienie się od myśli. Od myśli, czy to dobrych, czy to złych, właśnie dlatego, że mamy nie zastanawiać się nad znaczeniem tej mantry. Tak, więc tu bym widział bardzo poważną różnicę między medytacją imienia Jezus, bo medytacja imienia to przecież nie jest medytacja imienia po prostu, czyli dźwięku. To jest medytacja osoby, która ma takie imię. To jest nawiązywanie miłującej relacji z tą osobą. Tak, ktoś przywołuje osoby Jezusa, czy Jego obecności, czy Jego uwagi. Jednym słowem imię Jezus jest wtedy skrótem i streszczeniem wołania: Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, ulituj się nade mną.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.